Dzień dobry. A dzisiaj nieco nietypowy odcinek, ponieważ zazwyczaj są to różnego rodzaju recenzje, a dzisiaj widzicie mnie całego. W tym odcinku obalimy sobie albo potwierdzimy różne ciekawe mity dotyczące perfum. Możliwe, że niektórych słyszeliście, a o niektórych nie. Tak więc zapraszam.
Znaki zodiaku i perfumy.
I tak na przykład byk, bo ja jestem z byka zodiaku. Kobieta, wierna zapachowi, jakie wybiera, musi opierać się na owocach lub kwiatach. Mężczyzna jest stały, jeśli chodzi o perfumy i zazwyczaj podobają mu się zapachy gorzkie z cytryny i imbiru. Cóż, nie jest to do końca prawdą, ponieważ ja lubię zmieniać perfumy z różnego typu, od właśnie takich słodkich, po owocowe, a nawet takie ciężkie, korzenne. Więc stały jako tako nie jestem. Jeśli ciekawi Was coś jeszcze, na przykład skorpion. Kobieta. Wybierają zapachy, które zdumiewają. Są oparte na gałce muszkatołowej i karmelu. No moja mama bardzo lubi takie słodkie zapachy właśnie z karmelem. Mężczyzna. Wybierają ciężkie zapachy, które emanują zmysłowością i tajemnicą. Są poparte na cedrze, kardanomie i wanilii.
Ciepło, światło i wilgoć będą oddziaływać na jakość waszych perfum, dlatego najlepiej przechowywać je w miejscach o temperaturze niższej niż 25 stopni.
I tu przy tym rodzi się kolejny mit, ale tak, to jest prawda. Dlatego nie należy też przechowywać perfum w łazience, ponieważ tam właśnie często są właśnie wysokie temperatury, wilgoć tam i perfumy wtedy tracą swoje właściwości i nie są już takie fajne i przyjemne i takie trwałe jak kiedyś. Na oknie też nie będzie to dobre miejsce. Najlepiej właśnie dlatego w jakiejś takiej zacienionej szafce je położyć. Ale niektórzy też chowają perfumy do lodówki. Nie jest to dobry pomysł, ponieważ wtedy zapach waszych potraw, które trzymacie w lodówce, przejdzie na te perfumy. Więc to w ogóle nie ma sensu. Chociaż przyjemnie byłoby właśnie nieraz tak schłodzić perfumy i na przykład tak na lato, tak jakimś takim delikatnym, na przykład Calvin Klein Obsession Night, tak sobie o, tak sobie schłodzić się trochę. Ale generalnie tak się nie robi.
Spryskaj się tam, tętno jest najsilniejsze, czyli na wewnętrznych stronach nadgarstków i w zgięciu łokci.
Tak, to prawda. Ale jeszcze słyszałem takie przypadki, żeby na przykład, bo perfumy idą zapachem od dołu do góry. Dlatego kobieta może też psikać za kolanami oraz nad pępkiem. Ogólnie perfumy lubią takie ciepłe i utętnione miejsca i wtedy właśnie najlepiej będziecie pachnieć, a nie żeby się wylać od stóp do głów tam.
Sucha skóra szybko traci zapachy. Zanim użyjesz perfum, nawilż ciało balsamem.
Tak, jest to prawda, ale musimy też pamiętać, żeby balsam, którego używacie, był bezwonny, albo na przykład od zestawu, na przykład jakiś Versace To i to musi być Versace, żeby po prostu zapachy się nie pomieszały. Na przykład niektórzy używają bardzo ciężkich żeli do mycia, a potem psikają perfumami. I wtedy zapachy się po prostu mieszają. Albo mają na przykład perfumy Hugo Bossa i psikają się dezodorantem na przykład Axe. No to to zupełnie co innego jest. I wtedy to wcale nie pachnie ładnie. I pamiętajcie, dobrze nawilżona skóra zdecydowanie dłużej będzie utrzymywać wasz zapach.
Perfumy najlepiej stosować zaraz po wyjściu spod prysznica, zanim jeszcze założysz ubrania. Wilgotna skóra bardziej chłonie zapach i zatrzymuje go na dłużej.
Cóż, no nie do końca tak jest, ponieważ z tego co słyszałem, perfumy najlepiej aplikować, jak jest ta warstwa ochronna przed bakteriami, ponieważ ta bariera wypłukiwana jest podczas prysznicu. I wtedy właśnie perfumy powinny się trzymać krócej. Chociaż tak na dobrą sprawę to trzeba byłoby zrobić eksperyment i zobaczyć, kiedy perfumy będą się lepiej trzymały, czy tak normalnie, czy tak po kąpieli.
Perfumy należy rozpylić na obu nadgarstkach, ale nie wolno pocierać ich o siebie. Sprawi to, że zapach ulotni się szybciej.
No tak, no pozwólmy, by perfumy same wyschły i otuliły nasze dłonie pięknym zapachem. Perfumy są tak zbudowane, że jest nuta głowy, serca i głębi. A my to tak rozetrzemy i takie byle co z tego wyjdzie.
Perfumy ścierają permanentny marker z tablic.
Sprawdźmy to. Cóż, no nie chcę tablicy zepsuć, więc no nie wiem, no weźmy na przykład, o, za coś maźnijmy, no nie? Zaraz sprawdzimy. Żeby nie było, że nie oszukuję. Siu. Tu mamy ojca straighty, bo ich będzie najmniej szkoda. No, coś spływa. Ładnie pachnie. Strasznie duszące, bo to straight przecież. No zeszło, no.
Drogie perfumy zawsze są lepsze niż tanie perfumy.
Cóż, chodzi tutaj generalnie o ilość, stężenie procentowe tych składników oraz czy są one naturalne, czy syntetyczne. Więc generalnie w większości przypadkach drogie zapachy będą lepiej pachniały, ładniej niż te tanie, na przykład za 20 zł, ale wcale nie muszą pachnieć dłużej. Ale i to powiedziałem, że tylko w większości przypadkach, ponieważ na przykład Diora, Joy, no to oni to totalnie schrzanili, one są w ogóle nietrwałe i w ogóle nie czuć różnicy, no czy płaci się 600 zł, czy 40 zł. Tak samo na przykład w tym przypadku woda toaletowa za 20 zł cały dzień się utrzymuje. Albo niemieckie Batini, Jacques Batini Selection, w ogóle nie czuć syntetyczności, mimo że kosztowało 60 zł, a utrzymuje się zapach też przez cały dzień. Bardzo przypominają te perfumy marki Roja za parę tysięcy. Albo jeśli na przykład chodzi o różne tego typu zamienniki, Na przykład, że one są nietrwałe podobno, że kompletnie nie przypominają tych, co oryginalnych perfum, że pachną, na przykład mają tylko jedną nutę, zupełnie gorzej. Cóż, jeśli chodzi o zamienniki, to polecam marki Livion, ponieważ niektóre z nich pachną nawet lepiej niż oryginalne. Jednak są niektóre takie zapachy, które żaden zamiennik nie zastąpi. Na przykład Paco Rabanne One Million. On ma naprawdę bardzo dużo tych zamienników i żaden z nich nie dorównują oryginałowi. Oryginał jest najintensywniejszy i najtrwalszy. Lancome La Vie est Belle damski też jest nie do podrobienia. Ale są też takie oryginalne perfumy, które byle jaki zamiennik może zastąpić. Na przykład Hermes, Terre de Hermes. Livion ma dobry zamiennik oraz w Hebe możecie kupić wodę perfumowaną za 25 zł, chyba jeśli się nie mylę, 100 ml T4. Tiffy T4 po prostu. I wszystkie pachną praktycznie identycznie. I na koniec taki mały gratisik. Zawsze mnie to bardzo interesowało. Mamy na przykład taki piórnik, albo na przykład buty. I żeby ładnie pachniało, generalnie w większości przypadkach wkładamy na przykład saszetki od herbaty. Sprawdzimy teraz nieco inny sposób. Mamy tutaj takie zwykłe waciki. Z obu stron. Znaczy, mówię, no ja jeszcze tego nie testowałem. Zobaczymy na przestrzeni na przykład tygodnia, jak to się będzie sprawdzało. Czy to na przykład zaraz nie wywietrzeje na przykład też. Ojej. Nie do zniesienia jest na początku ten straight. Mówię, no nie pachnie jakoś bardzo brzydko, mimo że kosztuje 13 zł, ale jeśli mam być szczery, to zbyt duszący na początku. I teraz, jak będziecie na przykład otwierali wasz piórnik, to będzie was witał i będziecie się cieszyć zapachem. Działa. Na razie działa. Nie wiem, jak to będzie na takiej dłuższej przestrzeni, ale czasowej, ale na razie jest ok. I to chyba byłoby tyle na dzisiaj. Jeśli znacie jakieś inne ciekawe mity dotyczące perfum, piszcie w komentarzach. No ja chętnie je przeczytam i potwierdzimy sobie albo obalimy. Już nie mogę się doczekać jutra, ponieważ jutro nagrywam dla was naprawdę miodzie odcinek. Dziękuję za oglądanie, do widzenia.
I see flame when she's walking on the shore. She's a freak, I'm a freak. It's a nightmare of the world, and there is no escape. Baby, you to run away. Here comes the nightmare, yeah, the nightmare. If you wanna find a way to win against the nightmare, we can try it out. So the reason and the truth. Make our dreams come true.